Hello, my name is Renata. My channel is called Learn Polish with Renata. Today we have for our dinner pork belly with sage, ziemniak, to znaczy pork belly, ziemniak z, w kapturkach i polska surówka. Polska surówka jest z pieprzem i z majerankiem. Polską surówkę robi się, że się kroi kapustę na małe kawałki i się gotuje, zagotowuje się przez jedną minutę, potem się odcedza i się oziębi. I potem się dodaje przyprawy i to ma bardzo dobry smak. Surówki w Polsce są bardzo dobre. Są robione z białej kapusty. Pork belly jest zrobiony na grillu. No i większy, dużo tłuszczu jest, y, odeszło, się roztopił i pork belly jest dosyć dobry. Teraz właśnie w Anglii pork belly jest bardzo popularny. Od, od kilku lat pork belly jest popularny. Także mam nadzieję, że to będzie dobre. No i ten ziemniak. Ten ziemniak w kapturkach nie jest za duży. Ziemniak, jak się mówi, z łupiną. W Anglii się je łupinę, ponieważ Anglicy uważają, że łupina zawiera dużo, pep, dużo składników pożytecznych do zdrowia. Jest, pozytywnie wpływa na organizm. Dziękuję. Do widzenia.